Mama zrobi. Nie. A zrób bąbla. Zrób bąbla. No zrób. Zrób bąbelka, Jula. Mama, zobacz, co ona robi. Jula. Julia. Wiesz, że to już podchodzi pod hardcore. Wiesz, co ty zrobiłaś? Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Poczekaj, bo te plecy to ja wiem, że one są najważniejsze, ale...
Ona chce pod wodą się odwrócić na plecach.
Zaraz ci puszczę. Zaraz ci puszczę. Zrób bąbelka. Zrób bąbelka. Zrób bąbelka. Ale był... O! Ale był fikoł. Co? <laughs>
To jest Jenny tak.
Ja to muszę nagrać. Właśnie.